Tracy Chevalier urodziła się w 1962 roku w Waszyngtonie i zadebiutowała powieścią Błękitna sukienka, która nie okazała się zbytnim sukcesem wydawniczym. W swojej drugiej powieści, zgrabnie łącząc prawdę z fikcją, autorka wcieliła się w postać holenderskiego malarza Johannesa Vermeera, próbując odgadnąć, co właściwie natchnęło mężczyznę do namalowania jednego z najbardziej tajemniczych obrazów XVII wieku. Często nazywany niderlandzką Moną Lizą, wzbudza kontrowersje nawet dzisiaj. Bo kim była owa tajemnicza modelka? Ile godzin ćwiczyła pozowanie do obrazu? Kim była w życiu Vermeera? I najważniejsze pytanie, jak w ogóle powstała Dziewczyna z perłą? Bohaterką książki jest Griet, dziewczyna, która w bardzo młodym wieku zostaje oddana na służbę, ponieważ jej ojciec stracił wzrok i nie jest już w stanie utrzymać swojej rodziny. W ten sposób Griet trafia do zaułku papistów, którego bardzo się obawia, ponieważ została wychowana w protestanckiej wierze. Szybko jednak udaje jej się dopasować do zwyczajów rodziny Vermeerów, czym dziewczyna jest szczerze zaskoczona. Oprócz prania i robienia zakupów do obowiązków Griet należy także sprzątanie. I w ten sposób trafia ona do pracowni Johannesa Vermeera, któremu wydaje się, że najlepsze czasy natchnienia ma już niestety za sobą. Co robisz, Griet? Zdziwiło mnie to pytanie, ale wiedziałam, że lepiej tego nie okazywać. Kroję warzywa, panie, na zupę. Zawsze układam warzywa w kole tak, że każdy ma w nim odpowiednie miejsce, niczym kawałki tortu. Tym razem było ich 5. Czerwona kapusta, cebula, pory, marchewka i rzepa, przy czym okrągły środek wypełniała marchewka. Żeby je tak uformować, użyłam tępej części ostrza. Mężczyzna popukał palcem w stół. Czy w tej kolejności wkłada się do zupy? Zapytał, oglądając koło. Nie, panie. Zawahałam się. Nie potrafiłam wyjaśnić, skąd taki układ warzyw. Po prostu czułam, że tak właśnie powinny leżeć, ale bałam się to powiedzieć. Widzę, że oddzieliłaś odcienie bieli, rzekł, wskazując kawałki rzepy i cebuli. A dlaczego pomarańczowy i fioletowy nie są obok siebie? Wziął do ręki kawałek kapusty i marchewki i potrząsnął nimi, jakby to były kości do gry. Zerknęłam na matkę, która skinęła lekko głową. Bo te kolory się kłócą, kiedy są obok siebie, panie. Griet jest bardzo dojrzała jak na swój wiek i niesamowicie wrażliwa na piękno. Nie trudno się domyślić, że między nią a malarzem rodzi się niesamowita więź, fascynacja, która niestety prowadzi do dramatycznych wydarzeń.
Historia jest napisana z perspektywy Griet w pierwszoosobowej formie narracyjnej, więc towarzyszymy jej od samego początku, kiedy to zostaje wręcz rzucona na głęboką wodę i wysłana na służbę do rodziny Vermeerów, więc towarzyszymy jej w momencie, kiedy poznaje tą wielodzietną rodzinę, kiedy poznaje ich obyczaje, kiedy poznaje ich historię i towarzyszymy jej, kiedy trafia do pracowni Johannesa Vermeera, którą jest wręcz zafascynowana nie tylko obrazami, które się tam znajdują, nie tylko światłem, jakie tam panuje, ale także tymi wszystkimi rzeczami, którymi Vermeer posługiwał się, malując swoje obrazy, czyli mam tu na myśli jakieś malowidła, pędzle i tak dalej. Sam Vermeer jest takim jakby cieniem w całej opowieści, ponieważ pojawia się gościnnie, a kiedy już się pojawia, początkowo obserwując Griet, a dopiero później zaczynając z nią rozmawiać, zaczynając jej opowiadać o swojej pasji, widać od razu tę więź, która się między nimi rodzi, tą nić porozumienia, to że stają się dla siebie swoimi bratnimi duszami. Powieść jest króciutka, ma zaledwie ponad 200 stron, ale autorce doskonale udało się ukazać klimat XVII-wiecznej Holandii i miasta Delft, w którym toczy się akcja, więc towarzyszymy Griet właśnie na targowiskach, widzimy jak funkcjonował handel, jak ważne było utrzymanie rodziny. Akcja jednak rozgrywa się powoli, więc fani szybkich zwrotów fabularnych i napięcia niestety będą się nudzić. Tracy Chevalier próbowała zmierzyć się z teorią powstania dziewczyny z perłą i myślę, że nawet jej się udało, chociaż sama historia jest pisana językiem bardzo prostym, bardzo przystępnym. Mnie ta książka bardzo przypadła do gustu, nadal pamiętam w szczegółach, co się w niej działo. Na podstawie książki powstał film z Colinem Firthem i Scarlett Johansson w rolach głównych i film również jest powolny, akcja dzieje się powoli, ale jest to film, na którym naprawdę można zawiesić oko i którym można się nacieszyć. Ja oglądałam go kilka razy i naprawdę jest rewelacyjny i bardzo mi się podoba. Książka jest doskonałym jego uzupełnieniem. Polecam ją przede wszystkim czytelnikom, którzy czują się w jakiś sposób związani ze sztuką. Mam tutaj właśnie na myśli malarzy, jakichś rysowników, muzyków i tak dalej, ponieważ oni zrozumieją pasję Griet, pasję Wernera i tą więź, która narodziła się między nimi. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego wideo, za wysłuchanie mojej recenzji. Do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!